A także odwiedzimy Stowarzyszenie Producentów Warzyw ze Śląska. Zaczynamy!
Akt nadania gminie Charsznica miana kapuścianej stolicy Polski. Rada Gminy i Zarząd Gminy w Charsznicy na wniosek i za aprobatą miłośników kapuścianego rodzaju, przeciwnikom rozgłaszającym hasło nie przenoście nam stolicy do Charsznicy oficjalnie głosu nie udzielono. Działając samowolnie w oparciu o pożytki z kapuścianych pól płynące, a z braków pożytków z innych pól pochodzących, którym bieda i niedola nastała, ma chęci szczere ogłosić się stolicą kapusty. Spisano w Charsznicy roku pańskiego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, miesiąca września, dnia dwudziestego siódmego, w obecności rajców gminnych oraz wszystkich zgromadzonym w tym miejscu. Dziękuję.
Impreza to była udana i potrzebna gminie. Czwarte dni kapusty w Charsznicy pokazały, że tutejsi rolnicy są dumni ze swego gospodarowania, a symboliczny akt samozwańczego nadania gminie tytułu kapuścianej stolicy Polski świadczy, że władze chcą i umieją reklamować się na zewnątrz. A jest się czym pochwalić. We wszystkich gospodarstwach, a jest ich dwa tysiące, uprawia się kapustę i przetwarza ją w kwaszarniach. Z roku na rok przybywa paczkowalni, a woreczki z etykietami z Charsznicy można znaleźć w sklepach całej południowej Polski i Śląska. A początki kapuścianego interesu nie były łatwe. Pan Andrzej Pietrzyk ze Swojczan prowadzi gospodarstwo rodzinne od sześciu lat, zatrudnia rodzinę i dwie osoby z zewnątrz.
Początki były trudne, bo to zawsze przy początkach jest trudno. No. Nie przechodziło się tak, no bo i zaczynało się, psuła się kapusta, różnie to było. No, zanim się doszło do perfekcji, to troszkę potrwał ten czas. No. No ale trzeba było ryzykować, no bo trochę przychody były, także postawiłem kwaszarnię w tamtym roku. No dzięki kredytom, bo preferencyjnym, bo to z gotówki nie jest człowiek w stanie dzisiaj praktycznie zrobić czegoś. Jak już,
W jakim czasie pan spłaci te kredyty?
no mam pięć lat. Na pięć lat jest kredyt, jest niski procent po prostu. No. Przy tym to się opłaci, bo w ogóle jakby były wyższe procenty, to, to trudno by było coś robić.
A od kiedy konfekcjonujecie kapustę?
No kapustę to już praktycznie tak na dobre to dwa lata. Tak myślałem, żeby jakieś dostawić magazyny, żeby ten produkt po prostu gdzieś już po prostu go złożyć. No bo to nie jest w stanie nikt przykładowo dzisiaj telefon, jutro zawieźć i naprodukować za parę godzin, tego się nie da, bo to jednak schodzi. No.
Gospodarz stale inwestuje. Zmodernizował dawny budynek przechowalni. Mieści się tu teraz paczkowalnia. Pieniędzy wydał sporo. Całe pomieszczenie wyłożone jest kafelkami, bowiem malowane ściany nie wytrzymywały oparów kwasu wydzielających się przy produkcji. Jest czysto, schludnie i, jak twierdzi pan Andrzej, nie ma nawet problemów z sanepidem. Ten rolnik może na razie spać spokojnie. Ma zapewniony zbyt na dwieście ton produkowanej tu w ciągu roku kiszonej kapusty.
W jakim kierunku pójdzie rozwój gospodarstwa? Czy będzie pan zwiększał produkcję, czy unowocześniał ją?
No raczej zwiększać, no na razie to trzeba by gdzieś nowe, nowe po prostu zbyt gdzieś, no miejsca jakieś, no na razie, na razie to, co robię, to wystarczy mi ta produkcja, no. Chyba żeby coś w przyszłości, no na pewno trzeba by coś zwiększyć, bo wiadomo, no koszty i w ogóle, no. Zobaczymy, no na razie sprzeda-
A jak pan, jak pan się zapatruje na wejście Polski do Unii? Czy boi się pan tego?
No raczej, ja wiem, no z kapustą to jest różnie. No mam tutaj, myślę, że w ten rejon z kapustą w ogóle, z kapustą kiszoną to raczej nikt nie wejdzie, no nikt chyba nie robi takiej dobrej kapusty jak tutaj w tym rejonie. A no, widziałem czasami holenderskie kapusty kiszone, ale to, to nie za bardzo są. Także nasze kapusty są dobre, tak. I no, kapusta kiszona, jako kapusta kiszona, bo do przechowywania i tam, no wiadomo, Holendrzy są mocni w tym i, i tego.
Mogą być konkurencyjne.
Ale do kiszenia to my raczej mamy dobre kapusty.
Aha, no tak, tak. Nie, nie, berło. Dziękuję.
Ale wróćmy jeszcze raz na imprezę, na koronację kapuścianych władz. Niechaj królewska para mądrze panuje, tak by Charsznica nadal była godna miana kapuścianej stolicy. Rejon południowy jest specyficzny pod względem klimatu. Więcej tu rocznych opadów niż w Polsce.